Dzień dobry, Agata Mierzejewska. Ten oto numer w poniedziałek trafi do Państwa rąk, a na ekrany e-wydanie już w sobotę. Chciałam opowiedzieć Państwu, o czym w tym tygodniu piszą nasi dziennikarze. Temat okładkowy, można by rzec nieco skrojony na dzisiejszy dzień zaduszny, a przynajmniej budzący tego typu refleksje. Grób ważniejszy niż testament. Kornel Wawrzyniak o tym, że choć co czwarty Polak ma wykupioną kwaterę na cmentarzu, to tylko dziewięć procent spisało testament. W Polsce w dziewięćdziesięciu procentach przypadków krąg spadkobierców ustalany jest na podstawie ustawy, natomiast najczęstszym powodem podważania testamentu jest nieuwzględnienie w nim najbliższych. Z tekstu dowiemy się, że ludziom często wydaje się, iż testament notarialny jest ważniejszy od własnoręcznego, a to nieprawda. W najnowszym przeglądzie czeka także na Państwa wywiad z profesorem Andrzejem Andrusiewiczem pod tytułem Fakty i mity o rewolucjach. Profesor opowiada na przykład o tym, że w armii carskiej stu dziewiętnastu generałów miało polskie korzenie i że to carscy generałowie aresztowali Mikołaja drugiego i wydali bolszewikom na pewną śmierć. Z rozmowy dowiemy się także, jaką rolę w rewolucji rosyjskiej odgrywali Polacy. Szczególnie chcę polecić tekst Anny Stachowiak Alkohol po pandemii. Pijemy więcej i bardziej ryzykownie. Autorka mówi o tym, że wzrost spożycia alkoholi w czasie pandemii wynikał ze strachu i społecznej izolacji, ale to trend, który się niestety utrzymuje. piętnaście procent badanych potwierdziło częstsze picie alkoholu obecnie w porównaniu z okresem izolacji, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku odnotowano najwyższe od lat dziewięćdziesiątych spożycie alkoholi wysokoprocentowych, a najniższe od dziesięciu lat spożycie piwa. Codziennie kupujemy trzy miliony tak zwanych małpek, czyli małych buteleczek z mocnym alkoholem, zwykle wódką. Łamacze blokady. To materiał Marka Czarkowskiego, w którym znajdą Państwo informacje o tym, jak Kreml radzi sobie z sankcjami, bowiem zachodni eksperci oceniają, że tylko w handlu paliwami i tylko w tym roku szara strefa może osiągnąć od szesnastu do dwudziestu miliardów dolarów. Na przykład Wielka Brytania zwiększyła import paliw z Belgii, która nawet nie ma ani złóż ropy naftowej, ani wielkich rezerw tego, tego surowca, ma za to rafinerię. Natomiast od piątego kwietnia do trzydziestego czerwca obywatele Ukrainy nie musieli płacić cła ani podatku V A T przy imporcie samochodów. W tym czasie wywieziono do Ukrainy dwieście trzydzieści sześć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dwa samochody. Na koniec, pozostając za granicą, Tomasz Skowronek o makowych żniwach. Hiszpania jest bowiem największym producentem legalnego opium i światowym liderem w produkcji morfiny dla przemysłu farmaceutycznego. Mak opiumowy to bardzo dochodowa roślina. Rolnicy mówią, że na maku zarabiają dużo więcej niż na zbożu. I niewykluczone, że część makowych pól zostanie zamieniona na uprawy marihuany. Mam zatem szereg naprawdę dobrych tekstów. O nie, na pewno nie o wszystkich Państwu powiedziałam, bo zabrakło mi czasu, ale polecam i zachęcam do lektury najnowszego czterdziestego piątego numeru przeglądu.